Z wizyty turystycznej każdy absolutnie zapamięta, co widział, bo najprawdopodobniej uwieczni to na zdjęciach lub nagraniu. Zapamięta, gdzie spał, co również może uwiecznić na zdjęciach, ale zapamięta coś jeszcze. Smak regionalnych potraw charakterystycznych w miejscu, w którym wypoczywał. I właśnie to ostatnie ma bardzo duże znaczenie w rozwoju branży turystycznej, także w naszym regionie. Wydaje się, że kuchnia podlaska nie może oferować zbyt wiele, ale tylko tak się wydaje, ponieważ ją znamy. Dla turysty, który przyjeżdża do nas choćby nawet z Gdańska czy z Olsztyna, ale przecież i z dalszych krańców Polski lub świata, regionalna kuchnia podlaska kryje smaki, których kompletnie oni nie znają. Mówi o tym miłośnik kuchni Karol Okrasa oraz szef jednej z białostockich restauracji Angelo Colombo.
Kuchni podlaskiej warto próbować na Podlasiu i warto próbować dlatego, że te produkty tutaj przygotowane smakują jakoś inaczej. No ciężko próbować kuchnię podlaską na Mazowszu, nawet jeżeli ktoś ją być może nawet dobrze robi, więc warto tutaj przyjechać, bo to jest ten brakujący składnik, który zawsze okrasza dodatkowo każde podlaskie danie. No, nie będę jakoś pewnie oryginalny, ale powiem, że koniecznie trzeba spróbować dobrej babki ziemniaczanej, ale pochodzić za nią, spróbować z kilku, bo tak jak z bigosem wcześniej mówiłem, każda gospodyni ma swój sprawdzony przepis i tajemniczy składnik, którego dodaje. To też ja się przekonałem, podróżując po Polsce, że ta babka ziemniaczana może naprawdę różnie smakować. Jedna zaparzona mlekiem, druga zaparzona masłem, trzecia w ogóle nie zaparzona, ta z cebulą, ta z boczkiem, a ta ze słoniną na górze, żeby miała ładną, chrupiącą skórkę. Ta odgrzewana, smażona, czyli tak powiedzielibyśmy klasycznie, a ktoś inny powie, że wcale nie, że najlepsza wyjęta z pieca i taka łyżką jedzona, kiedy ona jest jeszcze mięciutka. Każdy ma swój sprawdzony, więc babka, ale kiszka ziemniaczana znowu. Kolejne fantastyczne danie. Polecam poszukać gołąbków, które kiedyś tutaj robiono bardzo często, takich z kaszą gryczaną i ziemniakami również, gdzie się miesza surową kaszę niepaloną z surowymi ziemniakami, zawija w kapustę i piecze później podlane rosołem. To na pewno. Podlasie to też dziczyzna, bo oprócz ziemniaków, które możemy tutaj jeszcze wymieniać mnóstwo potraw na ziemniaki, ale dziczyzna, którą doskonale się przygotowuje, więc warto przyjeżdżać na Podlasie, jeśli chodzi o potrawy z dziczyzny. Warto spróbować tych wszystkich darów lasu. Dobry sos grzybowy, marynowane grzyby, kiszone grzyby. No i wreszcie ta kiszona kapusta, którą też na różne sposoby się tutaj przygotowuje. Tak, żeby jeszcze wymienić jakąś ciekawą potrawę, której warto spróbować. Pieczone pierogi na pewno. Pieczone pierogi, które były robione albo, może tak, jeżeli już mówimy o kaszy gryczanej, to kasza gryczana z miętą i serem, jako jedna opcja takich gotowanych pierożków, a pieczone pierogi albo z farszem mięsnym, albo z farszem jarskim. I te pierogi pieczone w dwóch wersjach, czyli albo z ciasta kruchego, półkruchego, albo z ciasta drożdżowego. Doskonała alternatywa dla wszystkich wegetarian, którzy nie wiedzieć czemu mięsa nie lubią.
Ważne jest to, żeby informować gości, co mamy regionalnego, jakie produkty, żeby promować te regionalne rzeczy. W dużej mierze to daje właśnie, jak turyści do nas przyjeżdżają, lubią nasze smaki, szczególnie na Podlasiu jest tego dużo, bardzo dużo serów, bardzo dużo wędlin, tak? Znany tak kumpiak podlaski i inne. U nas też można zjeść dużo rzeczy z całego świata, tak? Mamy zmianę karty, żeby gościa zadowolić, żeby się cieszył tą kuchnią, żeby cały czas miał coś nowego, coś fajnego do spróbowania z całego świata, tak?
Ale w tych na przykład potrawach, nawet jeżeli one są z całego świata, to chyba dodajecie takie typowo regionalne jakieś dodatki, żeby gdzieś tam jednak przemycić ten smak Podlasia.
Dodajemy, praktycznie w każdej karcie mamy coś regionalnego, tak? Choćby nasza pizza regionalna na naszym serze regionalnym i do tego jakieś sałatki regionalne, jakieś wędliny regionalne, tak? Staramy się jak najwięcej też używać regionalnych rzeczy, żeby pokazywać ludziom, że jednak Podlasie ma bardzo dużo fajnych rzeczy, które warto pokazywać, gdzie ludzie chcą spróbować i chętnie spróbują tych smaków podlaskich.
Tak mówią specjaliści z branży kulinarnej, a skoro mówią, to z pewnością wiedzą, że warto też kultywować tradycje regionalne, które są ściśle związane z danym regionem. W województwie podlaskim są poszukiwani przyszli mistrzowie garnka i patelni, którzy za kilka lat będą serwować właśnie regionalne potrawy mieszkańcom i przyjezdnym turystom. Po raz drugi uczniowie klas o profilu gastronomicznym przygotowywali potrawy charakterystyczne w naszym regionie. Co smakuje tu najlepiej? Marszałek Kosicki jest fanem potraw ziemniaczanych, zaś wicemarszałek Stanisław Derehajło rosołu z makaronem. A co poleciliby turystom?
No chyba najbardziej babkę ziemniaczaną. No, to jest danie, które najbardziej lubię, ale nie mogę jego zbyt dużo spożywać ze względu na to, że zaraz przybieram na wadze, także.
Ale Podlasie ma też inne takie potrawy, od których się nie przybiera na wadze, na przykład chłodnik. Teraz na lato.
No oczywiście chłodnik jest bardzo dobrym daniem na lato, wtedy kiedy jest gorąco, także lubię te danie. I tak jak pani redaktor mówi, nie przybieramy tutaj na wadze, także możemy go spożywać jak najwięcej tylko możemy.
Turystom poleciłbym całą podlaską kuchnię, bo ona jest fenomenalna. Po pierwsze jest ona z poczuciem humoru, jest ona przyjazna, uśmiechnięta, i smakuje wyjątkowo, dzięki tym składnikom, wyjątkowo ponad inne kuchnie regionalne w naszym kraju. No i oparta na bazie naszych produktów wytwarzanych przez podlaskich rolników, którzy są świetnymi producentami rolnymi. Salceson pieczony to jest świetna rzecz, w okolicach Bielska Podlaskiego wytwarzany.
Rosół z makaronem swojskim bije wszystko na głowę. Co prawda już moja rodzina nie chce jeść tego makaronu z rosołem, a ja codziennie, jak tylko jestem w domu, to muszę to ugotować i zjeść. Nie, stąd pozdrawiam moje córki, które mówią, tato, dzisiaj znów makaron. Nie, i ostatnio miałem oczywiście opieńki w śmietanie z cebulką. To jest genialna przystaweczka.
Kiszka też jest daniem regionalnym, są też przecież kałduny, w związku z czym mamy tych dań dużo. No oczywiście najbardziej lubię nasz smalczyk.
Jeśli nie zabytkami, jeśli nie widokami gór lub morza, jeśli w końcu nie lasami lub aktywnym wypoczynkiem na łonie przyrody, Podlaskie może przyciągać turystów talerzem i tym, co na talerzu. Mamy tu naprawdę smaki, które jak się już raz spróbuje, wraca się po więcej i więcej.